Dobry, nazywam się Damian Maciej, a to jest Czcze Gadanie. Dziś popludujemy sobie na temat piercingu i tatuaży. To zaczynamy. Na początku mogę wam powiedzieć, że zarówno tatuaże, jak i piercing jest coś, co mi się naprawdę bardzo podoba. Ale z tatuażami jest taki mały problem, że jak już go zrobisz, to nie da się go zdjąć tak łatwo. A ja stosuję w życiu teorię, zasadę wyjścia. Czyli, że jak coś robię, to bez jakiegoś większego problemu mogę z tego zrezygnować. Pozdrawiamy osobę robiącą w piecu. Pewnie słyszycie, jak tak dudni. Dodatkowo, co jeszcze wam mogę powiedzieć? Dla mnie tatuaże takie prawdziwe, dla osób, które podchodzą tego z głową, to są prawdziwe dzieła sztuki. Coś sam bym chciał mieć, ale mówię, no sobie nie zrobię, bo jak mi się odwiedzi za rok, 5, 6, to co ja wtedy zrobię? Wiem, że idzie to usunąć na zasadzie zrobienia laserowego usuwania albo na zasadzie zrobienia sobie tatuażu w kolorze skóry, na niego nałożenie. Ale to już kosztuje, to już dodatkowe, a chodzi w tej zasadzie wyjścia, że mogę zrezygnować od razu, tak i nie ma. Czyli tak jak chcę zmienić fryzurę, to po prostu ją zmieniam. Z długich ucinam, chcę mieć długie, zapuszczam. Chcę pofarbować, farbuję. Nie ma problemu z ciuchami. Przestaję je nosić, jak mi się znudzą. I nic nie trzeba za bardzo robić, żeby się czegoś pozbyć, czego już nie chcemy. Coś jeszcze na temat tatuaży? Chyba nie. Możemy przejść do piercingu, który, jak już wam mówię, mi się bardzo podoba. Do zeszłego odcinka miałem jeden kolczyk, mój kolczyk w języku. I zrobiłem go sobie na 18. Kiedy na 18 urodzin zrobiłem sobie taki prezent. W czerwcu poszedłem sobie zrobić kolczyk do mojej fryzjerki, która jest też kosmetyczką, co naprawdę naładowało mnie takimi endorfinami. Po prostu byłem wow, jakbym nie wiadomo co ćpał. Dodatkowo zabieg ten wyglądał no niezbyt profesjonalnie, chociaż ja się do niego na tamtą posiadaną wiedzę przygotowałem dosyć odpowiedzialnie, bo już 2 dni wcześniej płukałem usta szałwią, żeby już zdezynfekować tą jamę ustną. A więc jakoś nie miałem za dużo problemu, bo naprawdę ja o to dbałem.
Ale teraz co wam opowiem, w życiu tak nie róbcie. To było po prostu głupota największa, jaką mogłem zrobić. Czyli zrobiłem to u kosmetyczki, a nie u piercera. Ta kosmetyczka w ogóle podchodziła do zasady, że o Jezu, ja muszę to mieć czyściej niż w szpitalu. No, przecież to jest zabieg. Tam się tkankę przecina, robi coś się z nią. To musi być wszystko sterylne, zdezynfekowane i w ogóle. No i jeszcze pomaga przy tym jej córka, która trzymała te szczypce do języka tak i głowa w tą stronę. Bo mogłaby się źle poczuć, jakby widziała, co tam się dzieje. Po tym, jak to wszystko było zrobione, nagle przypomniało się, o Jezu, ty przecież nie podpisałeś zgody, że ja cię nie zmusiłam. No, już po zabiegu, że nie jestem zmuszony do niego. I dopiero jeszcze potem zrobiliśmy sobie wywiad, czy w ogóle mogę mieć go zrobione. No to więc o. Więc przeżyłem, tak? I to nie jest argument. Pamiętajcie, to nie jest argument. To musi naprawdę robić osoba profesjonalna, która ma pojęcie, co robi i jakie mogą być konsekwencje jej działania i niepożądane efekty. Więc to jest ważne. Ale jak wam już mówiłem, do poprzedniego odcinka miałem jeden kolczyk. W tym momencie mam już dwa. Zrobiłem sobie tunel w uchu w sobotę. Pomiędzy tym, jak napisałem egzamin, a czekałem na jego wyniki. Egzamin z prawa zaliczyłem na 4. No. I byłem właśnie u piercera w Gdańsku, u Stonehenge, jakoś tak to się nazywa. Koło Długiej. Bardzo fajny, przyjemny osoba. Wszystko mi wyjaśniła. I naprawdę tu się czuję bezpiecznie, że jest wszystko zrobione tak, jak powinno. Też może Wam opowiem, bo tu już mam co do powiedzenia, jak w ogóle wygląda samo zrobienie takiego kolczyka. W języku naprawdę, no jak właśnie jest to przyciśnięcie, to bardziej czujecie ten zacisk trzymania tych szczypiec. I potem tylko czujecie takie przejście, po prostu, że coś Wam przechodzi. To nie jest ból, dla mnie przynajmniej to nie był ból. I plotki, że się 2 tygodnie nie można jeść, czy że się będzie seplenić, to są jakieś mity. Ja jadłem po 36 godzinach, naprawdę od zabiegu po 36 godzinach ja już jadłem. Dodatkowo następnego dnia nikt nie zauważył w ogóle, że zrobiłem, poza osobami, które wiedziały, że sobie ten kolczyk robię. I teraz go widzą tylko osoby, które mnie poznają nowe. Bo jest na zasadzie, Takiego zapamiętywania szczegółów, szukania i nagle jest, ty masz kolczyk? No i wtedy potem mnie kojarzą, że ja mam ten kolczyk. A osoby, które mnie już znały wcześniej, zauważają go, prawie w ogóle go nie zauważają. Albo na zasadzie takiej, że koleżanka jedna zauważyła go po 1,5 roku, jak go miałem, że ona, pracowaliśmy we Wdzydzach Kiszewskich, była noc, byliśmy przed domkiem, ona siedziała pod lampą, która świeciła na werandzie od domku, a ja siedziałem w tle, w cieniu, tak można to powiedzieć, w ciemniejszej części od domku i ona cały czas widziała, że coś mi się świeci. Nagle ona się spytała, czy ja mam kolczyk. Tak. Ja myślałem, że ty wiesz. I nie. Za to w tym uchu na razie nie mam żadnych, bardzo się też z niego cieszę. Zabieg wyglądał podobnie, też był to właśnie szczypce, jak dobrze czułem, bo ja tu nic nie widziałem. Tu wszystko widziałem, jak był robiony kolczyk w języku, a przy uchu nie, tu bardziej na wszystko na wyczucie. Więc też czułem, że były jakieś chyba takie szczypce. Też najpierw było ta, to będzie nożyk chyba bardziej, jest wcięcie, też czułem takie przejście i mnie bardzo mówił, że to jest bardzo nieprzyjemne i w ogóle bolesne. No więc ja mówię, no przecież to jest jak w języku na razie. No dobra. Ale że teraz będzie nieprzyjemne, no bo wiedziałem, że będzie musiał teraz mi go wepchnąć, włożyć, wepchnąć, jakoś tak. I to było już tak mniej przyjemne, ale to było na zasadzie takiego uszczypnięcia mocnego. I koniec. Potem mi to przemył, żeby krew, która ściekała, no bo jednak mi przeciął dość trochę tą skórę, przestała lecieć. Wstałem, nic mi nie było. Rozliczyliśmy się. Wtedy mi wszystko wyjaśnił, jak o to dbać. Dał mi karteczkę, dał mi preparat do czyszczenia tego. Spytał się, czy chcę, czy zgodzę się na to, żeby zrobił zdjęcie sobie do portfolio. No takie rzeczy są ważne. Inne kolczyki właśnie u nich na witrynie widziałem, temu wiedziałem, że idę do profesjonalnych osób, a akurat tunelu nie widziałem. Więc wychodzi na to, że pewnie jeszcze zdjęci nie mieli. Poprosił, zrobił mi zdjęcie. Wyczyścił mi to od tej krwi, bo znowu było już trochę krwi dookoła. I potem co, krew była przez jeszcze jeden dzień, bo tego dnia jak wróciłem do domu dwa razy czyściłem ten kolczyk, jeszcze miałem strup od krwi, bo to się od razu, to jest nie w zasadzie, że mi cieknie, tylko że dookoła tego kolczyka robią się strupy. A teraz to już tylko limfę czyszczę dookoła tego kolczyka. Spoko. Fajna rzecz. To co? To by było na tyle. Zachęcam Was do pisania w komentarzach, co wy myślicie o piercingu, co wy myślicie o tatuażach. Może jakieś macie. Albo może w ogóle jesteście przeciwni takim praktykom i macie jakieś ciekawe argumenty, które chętnie poznam. Dodatkowo, jeśli chcecie być na bieżąco z całym WnukTV, zachęcam Was do naciśnięcia tego czerwonego guziczka i zasubskrybowania tego kanału.
I do ocenienia tego filmiku, czy wam się spodobał, czy nie. Bardzo chętnie liczę na łapcie w górę, choć to jest wasza ocena, nie moja. To do usłyszenia.